Witamy na kanale MG Customs Dzisiaj sobie coś pouklejamy samochodzi który mamy to Skoda Fabia Monte Carlo Świeżutki samochód przyjął prosto z salonu Klient nam go wstawił na oklejnie typu full body plus dach oraz słupki zrobić w czarny pomysł Tutaj część już sobie okleiłem, czyli lampy, błotniki, maska, część zderzaka już jest oklejona. Dzisiaj popracujemy sobie troszkę na formatkach oraz na brycie, bo na ten model samochodu niestety formatek nie ma, więc będzie można zobaczyć jak sobie do tego najlepiej podejść. No, żeby oklejenie miało sens i było profesjonalnie wykonane, Najpierw samochód został dokładnie umyty, wieloetapowo. Później została wykonana taka jednoetapowa korekta lakieru. No i teraz przed samym oklejaniem tak naprawdę wystarczy dobrze element odtłuścić. I można kleić. Zdejmując formatkę musimy od razu sobie pryskać tutaj płynem aplikacyjnym. Ponieważ folia się elektryzuje. Lubi przyciągać nam pyłki z atmosfery. A dzięki temu się to nie stanie. Z tego względu, że mamy wersję Monte Carlo i ona ma dokładki, te formatki nie będą nam idealnie pasowały. Trzeba będzie sobie troszkę podocinać po swojemu. <śmianowizja> I'm yeah. just Ja to mam dopiero swój debiut na YouTube'a, także na razie się jeszcze stresuję. Wytłukujemy wrzątkiem albo tak, gorącą wodą, dzięki temu klej się nam aktywuje. Broń Boże nie używać żadnych alkoholi, bo jak ślady. Nigga, I ain't stupid, I see that, then my dope come the whoa. Shorty hips is hypnotic, she moves, She's so all To watch, I'm like, bounce that ass, girl. I get it crumpin' here, I make it jump in here, front in here, we'll thump in here. Oh, I'm so good, I so ghetto, so good So belly, so grimy, what's good? Outside the pins on dubs, I'm in the club with the snugs. On stars, I There won't be nothing, Oh, uh -huh. little mama, show me. it's Broke as hell, another rock to sell. People look at you like you's the user, selling drugs to all the losers, mad Buddha abuser. But they don't know about your stress filled day, baby on the way, mad bills the pain. That's why you drink Tangeray, so you can reminisce and wish you wasn't living so devilish. Shit. I remember I was just like you, smoking blunts with my crew, flipping all the sixty twos, because GED wasn't BIG. I Witam w mojej kuchni. Dzisiejsze składniki to papier transportowy, raklas filcem, ołówek budowlany, cekol i nożyk. Nie no <grym z kodami> Nie no, y zrobimy sobie formatkę na napis Skoda. Tak, żeby go nie demontować, żeby to zrobić w miarę ładnie. Klient zabronił ściągać znaczków. Więc musimy to zrobić. żeby było ładnie. Bierzemy sobie nasz papier i naklejamy sobie tutaj na literki. Mamy naklejone i teraz bierzemy sobie ołóweczek i obrysowujemy sobie krawędzie napisu. Right around my way, 20 bucks east side of the beach. This motherfucker ran up on me talking shit with this homie's like he was a straight chain. Asking what I'm from while he running up. Gang bang, my set on every one of them. Some things, some things they just won't change. Fools don't respect nothing but the gang bang. What's seen is what's all dog is the law. I had you niggas running like a man, dog Little G's trying to creep on the east. What are they talking about? They gon' get my chain and they don't need me. But they don't know. Once they get Teraz y, musimy to ręcznie powycinać Później przeniesiemy folię i powinno nam to ładnie ściąść na cały napis Dzięki temu nie trzeba ściągać tych litery. I believe there's a bride that's stunning And I believe in the kingdom coming Cześć, wróćmy do projektu Skody Fabi Monte Carlo. Została oklejona PPF-em. było w zakresie full body. A ponadto okleiliśmy dach oraz słupki folią do zmiany koloru w czarnym połysku. Zapraszam do prezentacji. Ocencie, czy Wam się to podoba, uh, czy Thick and she got some friends with her. I take them out, pour shots of liquor. Drinking out the bottle, smiling in all my pictures. The marijuana louse, so them hoes follow like Twitter. Nigga, you know everything, Taylor. Don't rush to the bar, fool, if you ain't got no paper. That's the rules. High as fuck, sloppy drunk when I'm passing through. Rolling doobies up, yo ho, we pass them to? Club, spend this money up, roll another one, drink, act a fool. That's what See, I have, have to, to do. Champagne, champagne, all night. I uh, don't uh, worry uh, about a damn thing. you got a mic. engine motor roaring when i back out the garage jen got me drunk as fuck stumbling out the bar plus i'm struggling trying to find the keys to my car because i'll be going hard roll the camera light.